No, jak tu nie powiedzieć, że piątek trzynastego jest pechowy. trzynastego sierpnia po czterdziestu pięciu latach Gierkówka dokończyła swojego żywota. Zanim do tej współczesności przejdę, to chcę rozwiać taki mit, bo no, po nazwie przyjęło się mówić, że to towarzysz Edward Gierek zażyczył sobie takiej autostrady, żeby z pracy do domu mieć bliżej. To rzeczywiście było częścią większego, ambitnego projektu budowy autostrad i dróg ekspresowych w Polsce. No, widać, że nic z tego nie wyszło, bo ani ta droga do Warszawy nigdy nie dotarła, ani nie stała się autostradą, tylko drogą um, główną, gdzie mamy do czynienia, mieliśmy do czynienia z licznymi skrzyżowaniami w poziomie, co sprawiało, iż był to jeden z najniebezpieczniejszych odcinków. Droga zbudowana nie zawsze w zgodzie z dobrą jakością, żeby wyrobić się w terminie, potrzebne było ściągnięcie wojska. Ten odcinek, który ukończymy w końcówce dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, chociaż już jeździmy, przerzucając się z jednej jezdni na drugą jezdnię, ten odcinek powinien być realizowany jako jeden z pierwszych odcinków autostradowych w naszym kraju. Jak popatrzymy na wyniki pomiaru prędkości z dwa tysiące piętnastego roku, to może on nie należy do szczególnie obciążonych, bo tam było dobowo w okolicach czterdziestu tysięcy pojazdów, ale to, co jest ważne, jest tam dużo ruchu ciężkiego, więc to, że od razu on powstaje w parametrach dwie jezdnie po trzy pasy i że powstaje przede wszystkim w betonie, to jest bardzo dobre rozwiązanie. Nie ma tutaj żadnych opóźnień, idziemy zgodnie z harmonogramem, więc autostrada A jeden od gór do morza w pełni zostanie domknięta. No wszystko w tej chwili na to wskazuje, kosztem niecałych trzech miliardów złotych pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku.